Witam. Zakupiłem taką lampę na złomie sodową. Żarówki nie ma. Plan mam taki, że zaglądniemy, co jest w środku i myślę ją odnowić. Jak będzie jakieś, jeszcze jej nie otwierałem, jakieś trafo z miedzi albo jakiś dławik, to wyciągniemy to wszystko. To ramo metalowe też pójdzie do odkręcenia, pójdzie na złom. No zobaczymy w środku w ogóle, w jakim jest stanie. No. Zapłaciłem za nią dwadzieścia cztery złote. Waży równiusieńko dwanaście kilo. Dosyć sporych rozmiarów jest. Nie mam metra, żeby jej tu zważyć, ale na oko to ma z jakieś z sześćdziesiąt centymetrów. Dobra, nie przedłużając. Aha, lampa to jest O P S dwieście pięćdziesiąt zero zero jeden. Przez dziurkę jak patrzyłem, to coś tam w środku jest, ale musi coś być, no bo strasznie ciężka. Także na jakieś skarby miedziane będzie można liczyć na pewno. No jak ją przywiezłem, to trochę się tu rdzy lało wody. Także myślę, że, że uszczelki już sparciane. Także myślę, że w środku pewnie będzie cała zardzewiana. No ale to się jeszcze okaże. Dobra, rozbieramy lampę. Zapraszam na materiał.
No, lampa powiedzmy, że rozebrana. Trochę stali jest, aluminium też trochę. No i trochę miedzi. Obczepałem se to z tej białej farby. Jakiś dziwny klej, w ogóle to nie chce schodzić. Pójdzie w całości. Dobra, zważmy se sobie, że zaczniemy od aluminium. Myślałem, że te śruby tutaj to są stal, ale jednak to jest aluminium. Magnes nie ciągnie w ogóle. Tego jest pięćdziesiąt trzy gramy. Po pięć złotych za kilo, czyli jakieś grosze. Kabelki też zbieram po sześć złotych za kilo. Przynajmniej u mnie na skupie płacą tyle. Jest trzydzieści gramów, no dwadzieścia dziewięć. Płytka pójdzie do pudełka z płytkami. Kiedyś to się wszystko tam wyśle. Miedzi. Dajmy sobie to pudełko.
Dobra, zerowane. A weź to przesyp. Jest osiemset, osiemset gramów, czyli jakieś kilo jest po dwadzieścia siedem złotych, czyli jakieś dwadzieścia dwa złote. No, prawie dwadzieścia dwa złote. Bardziej dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, no ale liczmy to razem z tymi kablami z aluminium dwadzieścia dwa złote. Za to w całości dałem dwadzieścia cztery złote. To sobie zważyłem, to waży trzy kilo. trzy kilo. Dobra, nie będę tego ważył. Nie ma sensu. Razem z tym metalem myślę, że cztery kilo. Czyli jakieś, no może więcej jak cztery, przyjmijmy cztery złote. Czyli mamy dwadzieścia sześć złotych. Coś na plus zawsze jest. No i zostaje mi ta cała lampa. To jest cały klosz aluminiowy. Myślałem to wystawić na jakimś portalu za pięćdziesiąt złotych. Może ktoś to weźmie. A jak nie, no to zobaczymy jak się, czy ktoś będzie zainteresowany za tą cenę, czy nie. A jak nie, to miałem plan powiesić sobie ją w wiacie, tam gdzie mam ciągnik. Tylko wiadomo, przerobiłbym se na zwykłą żarówkę. No i do zwykłej żarówki wystarczy kabel i do gniazdka i świeci. Lampa nawet w dobrym stanie, dużo wody nawet było. Mogłem sobie to na złomie otworzyć i wylać wodę. No ale tak. Wyszło jak wyszło, wyszło jak zwykle. To do kubła. To też kabelki osobno. No i lampę muszę schować. To muszę wyprostować i powiesimy to na strychu. Ja se tam zdjęcia porobię.
I będę to wystawiał. Chyba że ktoś będzie zainteresowany, można napisać. Za pięć dych oddam w całości. Nie żebym reklamował. Dobra, połóż ją. No i takie. Miedzi zawsze trochę wpadło. Tu już nie ma nic. To do płytek. Ale mam tu bajzel. Tu zbieram płytki. Dosyć to ciężkie. Tu będzie w granicach pewnie dziesięć kilo takiego miksu różnych płytek. Będę to przebierał i zrobił kiedyś paczkę i to wysłał. Zobaczymy, ile się uda zarobić. A w następnym odcinku będę rozbierał ten magiel ze złomu. Był wystawiony za stówę na Allegro. Nikt go nie chciał. Potem wystawiłem go za osiemdziesiąt. Też go nikt nie chciał. Co prawda ktoś tam patrzył. Pisał, że dają czterdzieści złotych, ale to nie opłaca mi się robić paczki za czterdzieści złotych. Na domiar złego był położony na schodach na strychu. Małżonka się wywaliła. <laughs> No i takie. I muszę to gdzieś zutylizować. Tu mi zostały jeszcze z kondensatorów takie tasiemki foliowe. Macie pomysł, jak to wykorzystać, takie folijkę? Dosyć jest twarda i nawet się tak łatwo nie targa. Myślałem zrobić z tego jakiś odstraszacz na ptaki albo coś. Będzie błyszczało, to może się będzie bało. Dobra, byłoby na tyle. Jak się film podobał, zostawcie komentarz, subskrypcję, jak jesteście nowi. I do następnego, hej.